Dobra, Paweł, opowiedz mi, co tam było na tym KubeConie?
Ano, działo się dużo, dużo się działo. Drugi, jeśli nie pierwszy największy KubeCon do tej pory.
Czego?
Wedle tego, co usłyszeliśmy na pierwszym keynote, 12,5 tysiąca ludzi, więc trochę było.
O. Mhm.
Wadą, zaletą, zależy, jak na to spojrzysz. Wydaje mi się, że bardziej miało to więcej zalet niż wad. Było to, że to Expo, jeżeli ktoś z Was w ogóle był kiedykolwiek w ExCeL London, to Expo jest tak podzielone, że na środku jest duży korytarz, długi korytarz, naprawdę długi korytarz.
Mhm.
Można powiedzieć, że to centrum jest na tyle długie, że na East i West, na obu końcach są dwie stacje DLR-ki.
Mhm.
No więc troszkę ma.
Mhm.
Więc na środku jest długi korytarz, a te takie centra ekspozycyjne są po bokach. Więc KubeCon zajmował powiedzmy pół tego całego obszaru, ale po dwóch stronach właśnie, więc Expo było podzielone na dwie strony. Miało to swoje zalety, bo był troszkę mniejszy hałas, tak? Można sobie było wydzielić, że dzisiaj chodzę tu, dzisiaj jutro chodzę tam. Było fajnie nastrojowo, bym powiedział, i ja wiem, jak to zabrzmiało, ale było takie przygaszone światło, więc było tak, no fajnie pod tym względem. No. Całkiem fajnie zorganizowane Expo, dużo miejsca, dużo, nie było czuć, że tam jest aż tyle ludzi. Więc to pod tym względem było fajnie. To było widać tak naprawdę, jak ludzie wychodzili z keynote'ów. To wtedy było widać, ilu ich jest. Natomiast jeżeli chodzi o same keynote'y, no to tak jak to zwykle na Kubernetesach, tak jak to zwykle bywa na KubeConach. O, mamy trzy typy keynote'ów. W ogóle to jest tak podzielone, że keynote'y trwają tam chyba półtorej godziny do dwóch maksymalnie i to jest taki blok krótkich keynote'ów. Więc pierwszy keynote zaczyna jak zwykle Chris, który jest szefem tego całego wózka i on opowiada takie najbardziej konkretne rzeczy, a potem bardzo często są sponsorowane keynote'y, więc no jest dużo mówienia o produkcie danego sponsora, co czasem jest ciekawe, czasem nie.
Mhm.
No nie oszukujmy się, tak to wygląda. Nie?
Mhm.
Z ciekawszych takich keynote'ów to można by było zawsze wydzielić informacje, co się dzieje w projektach CNCF-owych, bo takie faktycznie keynote'y też się pojawiają.
Mhm.
Najczęściej albo co zostało właśnie wypuszczone, albo co zaraz zostanie wypuszczone.
Mm.
Więc to jest to, co tam najczęściej się pojawia, ale zawsze gdzieś właśnie w tym keynote'cie Chrisa szczególnie jest zawsze jakaś myśl przewodnia, tak? W zeszłym roku w Salt Lake City myślą przewodnią było właśnie ten temat, o którym wspominaliśmy chyba w pierwszym odcinku, czyli patent trolling. <clears throat> Tak, tym razem przewodnią myślą na KubeConie w Europie, niestety nie da się tutaj oddzielić sytuacji politycznej od tego, było stworzenie europejskiego odpowiednika dużych vendorów cloudowych. Przy czym mówię dużych vendorów, mając na myśli oczywiście AWS-a, Azure'a, GCP, czyli GCP, czyli takich graczy, którzy naprawdę no, mają większą część tego ciasta u siebie, tak? Czyli nie mówimy o vendorach typu a sprzedaje ci VM-ki, tylko mówimy już o porządnych serwisach i tak żeśmy wspominali przed tym, jak zaczęliśmy sobie nagrywać, nie? Że to nie jest temat, który się rozstrzygnie w 2-3 miesiące.
Tak.
To nie jest temat, który się rozstrzygnie w 2-3 lata. Potencjał w Europie jest, mamy choćby OVH, tak? To w kontekście serwerowni tu już bardziej myślę, tak? Mamy Scaleway, chyba że to wiesz, to można jakiś serwis nazwać Firecracker czy co, nie, nie, nie idźmy w tą stronę.
No chyba że spłoną. <laughs> Nie, spoko.
Mamy takich mniejszych graczy typu Scaleway, którzy nawet wchodzą w świat serverlessa, aczkolwiek nie wiem jak dzisiaj. Parę lat temu oglądałem, bawiłem się trochę tym serverlessem. Powiem tak, był obiecujący, tak? Tak jak siedmioletni chłopak jest obiecującym graczem w piłkę nożną kiedyś tam na następne 10 lat, tak? Natomiast to nie jest to, że on będzie grał na poziomie Ligi Mistrzów za pół roku. Tak bym to nazwał. Tam dużo brakowało, szczególnie jeżeli chodzi o observability, jeżeli chodzi o takie integracje, tam nie było API, tam nie było takich rzeczy związanych z tym, nie było takich rzeczy jak triggery, takie jakie mamy na przykład w AWS-ie, no akurat na AWS jest mi najprościej o tym wspomnieć, więc było to bardzo ubogie.
Okej.
Był ekwiwalent Lambdy, tyle, kropka. Nie?
Okej. No ale teraz wyobraź sobie, że znaczy, zgadzam się z tym, ja też uważam, że fajnie byłoby mieć coś własnego w Europie i uważam, że mamy ku temu możliwości nie tylko pieniężne, ale też i kompetencyjne, bo naprawdę bardzo, bardzo mądrych ludzi i tutaj nic dodać, nic ująć. No ale wyobraź sobie teraz, że nagle to musielibyśmy stworzyć jako Europa taką firmę, która kupuje sobie elektrownię atomową na przykład, nie?
Zdecydowanie tak.
I nagle no mamy, wiesz, mamy Hugging Face'a, mamy Mistrala, mamy firmy, które są naprawdę wybitne, jeśli chodzi o kwestie AI i LLM-ów. I one wcale nie są jeszcze aż tak daleko, przynajmniej z tego, co ja tam czytałem i słyszałem, więc aż tak źle nie jest. To jest jeszcze do nadgonienia.
No tylko pytanie, czy jesteśmy w stanie się jako Europa tak fajnie zgrać i taki budżet zrobić, nie? Bo to nie są budżety na poziomie, nie wiem, miliarda dwóch, tylko to są budżety na poziomie, <laughs> nie wiem, budżetu średniego państwa Europy. To jest coś w tym stylu, nie?
I to nieźle prosperującego. To jest jedna rzecz. I popatrz, tu jest jeszcze inny aspekt, który mi przyszedł do głowy w sumie dopiero co, że okej, mówimy o oddzieleniu się, powiedzmy, nazwijmy to politycznym, nie? Gdzieś ta polityka gdzieś z tyłu zawsze będzie, nie? Niestety. Ale nawet nie patrząc na nią, okej, budujemy własnego clouda, budujemy własnego europejskiego Azure'a, AWS-a, GCP, fajnie. Czyli w tym momencie przestajemy polegać na zasobach umieszczonych w Stanach, tak? Ale dalej polegamy na zasobach sprzedawanych przez firmy amerykańskie. No bo serwery, kto najwięcej, kto jest gdzie są największe firmy produkujące serwery de facto, nie? Które mogłyby takimi.
Bądźmy szczerzy, większość to są albo Delle, albo w sumie większość to są Delle, albo czasami HP-ki się kupowało. Co nie? No.
Tak. A drugi, okej, dobra, to jest aluminium, <laughs> tak? To sobie poskładamy jakoś. Weźmie się młotek i się wyklepie, nie? Ale kolejny element, procesory.
Oj, znaczy wiesz, mamy jedną firmę w Holandii, która dyktuje na razie warunki. Pytanie jak długo. No ale to jest tylko firma, która mówi o ASML-u, nie? To się nazywa ASML? Tak, to chyba firma się nazywa ASML.
Tak. Tak.
Więc my mamy technologię do tego, żeby zacząć, no ale pytanie, czy mamy projektantów, czy mamy taką moc roboczą i taką wiedzę, żeby to zacząć robić. No i też koszty pracy, nie? Ostatnio widziałem bardzo fajny artykuł o tym, że TSMC, koszty TSMC w USA są tylko 10% większe od tego, co mieli na Tajwanie.
Tak.
Ja byłem mega zdziwiony, jak to usłyszałem, że to nie jest 30-40%, tylko te koszty są 10% większe. To jest do przełknięcia. No bo powiedzmy szczerze, jak kupujesz, nie wiem, procesor Intela za 1700 zł, to jak zapłacisz 1870, przełkniesz, wiedząc o tym, że jest okej, nie?
Przełkniesz, dokładnie.
Że to jest twoje.
Dokładnie.
W skali to pewnie bardziej boli. Wiesz, trzeba mieć własne projekty, własne wafle, własne fabryki. No mamy technologie, które dają możliwość stworzenia tego wszystkiego. Tylko pytanie, czy my potrzebujemy tych wszystkich procesorów, czy my tylko możemy się skupić na LLM-ach, na miejscu, w którym możemy kupić sobie kartę graficzną NVIDII, no bo tak naprawdę, bądźmy szczerzy, na tym się w tej chwili buduje. No i tyle. No i zaczynamy budować własne LLM-y i własne kompetencje, tylko faktycznie może się zdarzyć coś takiego, że ktoś zobaczy, że my zaczynamy się liczyć i ktoś będzie nas próbował troszeczkę zastopować właśnie robiąc nam jakieś bany, robiąc nam jakieś cła,
Mhm.
Tak.
No albo po prostu robiąc nam świństwa, nie? Znaczy świństwa, no. Tak działa rynek. Więc fajnie jest się uniezależnić.
Tak.
Powiem ci, że w ogóle tak zadam tobie pytanie, czy ty jeszcze 5 lat temu byś o tym pomyślał, że będziemy rozmawiać o uniezależnianiu się? Kiedyś była globalizacja, że outsourcowanie wszystkiego, a teraz zobacz, jak się pozmieniało, nie?
Nie.
Także wow.
Jedynie o czym bym powiedział, bo to już chyba był czas, w którym się zaczęło o tym mówić. No może nie 5, ale 3 lata, 4 lata.
Mhm.
To jest ten Sovereign Region AWS-owy. No? Z moich rozmów na KubeConie też wynikało, że coraz więcej firm zaczyna patrzeć na AI nie jako cudowne narzędzie do wszystkiego i zastępowania ludzi i najprostszych prac w cudzysłowie, tylko bardziej zaczynają myśleć już o dostosowaniu
Mhm.
rozwiązań do konkretnych faktycznie problemów. Tak? Było dużo mówienia o AI-u w kontekście nadzorowaniu i działaniu w CI/CD, czyli coś, co troszeczkę poruszaliśmy w naszej książce, a tak przy okazji, jeżeli mówimy o naszej książce, to mamy dla Was takie zadanie, które się pojawiło teraz na dole.
Mhm.
Mówimy o tej książce. Matko, gdzie jest ta kamera? O, tu pięknie. Mówimy o tej książce. Jeżeli będziemy mieć ponad 100 subskrypcji i 100 lajków do tego filmu, ktoś tą książkę dostanie. Wyślemy.
Zachęcamy. Zachęcamy.
Więc lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie dzwonek. Wiecie, co trzeba robić. Ale wracając, więc tak naprawdę mówimy tutaj na dwóch poziomach. Mówimy o analizie takiej real time tego, co się dzieje w pipeline'ie i mówimy nie tylko o, nie wiem, jakichś w cudzysłowie AI-owych skanerach kodu, nie, mówimy o tak naprawdę kontrolowaniu całego procesu, ale także mówimy o mierzeniu metryk DORA i odpowiednim podejściu do tego, co dalej.
Mhm. Okej.
Nie?
Okej.
Więc tematy w sumie ciekawe.
Aha.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I mówiąc DORA, mam na myśli właśnie metryki DORA, a nie tą nową regulację DORA.
Tak.
Niestety no dosyć niefajnie, że to się nazywa tak samo, bo zobrzydzili DORę teraz. Nie powiem, którą. Domyślcie się. Natomiast tak, dużo takich narzędzi AI-owych wspierających pracę, wspierających analizę materiałów, które są nam potrzebne do, nie wiem, podjęcia decyzji, do zaimplementowania czegoś, czy nawet wręcz do dostarczenia czegoś. Więc zaczyna to iść właśnie w stronę takiej koncepcji, bym powiedział, pomocnika, wsparcia, asystenta, niż faktycznie zastępowania ludzi jako takich. Więc dobrze myślę, że możemy być tutaj spokojni.
Mm.
I że tak, żeby było słodko, pojawiły się nowe typy gadżetów, których nie widziałem wcześniej. Czekoladki.
Co to? Ło! Dobra, Paweł.
Taka gruba czekoladka.
Dla czekolady ja pojadę z tobą na następną konferencję. Naprawdę.
Dobrze, to jedną ci zostawię. Co więcej.
O, dziękuję. <chuckles>
I to jest najważniejsza informacja z KubeCona.
Mhm.
Ponieważ tego mi brakowało, a widać to za mną. Wróciły kaczki.
Nie, kaczuszki są super, naprawdę. W ogóle nie wiem, czy wiesz,
Co więcej,
znaczy wiesz co, patrząc na twoją półkę z tyłu, to ty masz tyle tych kaczek, żebyś mógł rodzinę założyć, nawet stado. Także stary.
to jest moje board, advisory board, dlatego jestem taki mądry.
No. No. Mm.
Także tak.
To jest ta tajemnica. No dobra.
O, dokładnie. A jeszcze coś.
<laughs>
Rzeczy, których naprawdę bym się nie spodziewał na konferencji.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Na szczęście na takiej konferencji jak KubeCon jest dużo też takich rzeczy.
O!
I to musiałem mieć, DevOps is Dead, z Humanitecha.
<chuckles> To jest nieźle. To jest niezłe. To jest niezłe.
To jest druga edycja, bo mają, i tym razem jest kolorowa, bo pierwsza była czarno-biała, nazwijmy to.
O! To jest niezłe. No.
No i oczywiście no, masa skarpetek, wiadomo, gdzieś tam naklejki mi poleciały. Ja mówię, na konferencjach brakuje tylko dwóch rzeczy, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy.
Skarpetki zawsze się przydadzą. Mhm.
Spodni i gaci. I wtedy naprawdę już nic nie trzeba by było kupować.
<chuckles> Nie, no w sumie czapki też rozdają.
Zimowe rękawiczki, wszystko jest, nie?
No.
Z takich fajnych, ciekawych rzeczy.
Wiesz co?
Takie na przykład jest z tych zestawów parę i robimy unboxing teraz.
To jest.
To jest zestaw, który się nazywa Cloud Native Security Operations.
Okej.
Taki zestaw battle cardów. O.
Boże, proszę cię, żeby to nie było. A, dobra, już myślałem. <laughs>
Nie, to jest taki zestaw battle cardów, o malware analysis i tak dalej.
Okej. Spoko.
I tu z drugiej strony mamy napisane jakieś tam dane.
Mhm, mhm.
I teraz tak, wszystkie te zestawy są dosyć grube, jak widzicie. O, oprócz jednego.
O, nieźle.
Jaki to jest zestaw?
Ktoś posiedział.
Cloud Native Terminology. Zapytałem się, dlaczego tak mało wymyślili. Nie odpowiedzieli mi niestety.
<laughs> Ale zwróć uwagę na to, ile ktoś musiał posiedzieć nad tym, nie? Żeby to poukładać.
Tak.
No.
Tak, to jest pełen szacunek.
Ktoś wykonał kawał dobrej roboty, naprawdę.
Pełen szacunek.
Serio.
Natomiast to, co dla mnie jest w sumie w dużej mierze najcenniejsze, chociaż najcięższe, jest fakt, że można zdobyć troszeczkę różnego rodzaju książeczek, na przykład Cloud Native Edge Essentials.
Książek. Mhm.
Nie zaglądałem do tego jeszcze, jest napisane małymi literkami i są diagramy, więc wydaje się być mądra.
O!
Oby. Zobaczymy. Mam też zdobyczną Platform Engineering for Architects.
A to słyszałem, że to jest fajna książka. To naprawdę słyszałem, że to jest fajna książka.
I co więcej, To jest też fajna sprawa. Czyli autografiki wszystkich trzech.
O, gratuluję, gratuluję. Mhm.
Wszystkich trzech. Znaczy, ty tą opowieść już znasz, ale opowiem ją, bo dlaczego by nie?
Dawaj.
Był też Kelsey Hightower. Jeżeli nie wiecie, kto to jest Kelsey Hightower, to naprawdę wyjdźcie spod swojego kamienia, bo już czas. I podpisywał książkę Kubernetes Up and Running, którą współautorzył z kimś tam. Ja oczywiście bardzo inteligentnie, jak to każdy Polak, wpieprzyłem się w środek kolejki, przez co nie miałem opaski na ramię i nie dostałem tej książki, ale wpadłem na genialny pomysł. I dlatego jeszcze raz wrócę do tego. Dałem książkę, dostał Kelsey Hightower ode mnie. Co więcej, jak zobaczył i zrozumiał, o co mi chodzi, co nie było proste, ale ja się nie dziwię, bo tam naprawdę był harmider, kazał mi to podpisać. I osiągnięcie mojego <laughs> życia to było podpisanie książki na stoisku Kelsey'ego, podpisanie książki dla niego. Tak? Parę osób zrobiło zdjęcia, mam nadzieję, że je zobaczę. No, w każdym razie, idąc dalej. Od Octopusa dostałem taką książeczkę, Exploring Octopus Deploy. Swoją drogą Octopus jakby dostał drugie życie teraz, dzięki temu, że Waveworksa, nie Waveworksa, przepraszam, Codefresh przejęli, czyli Argo CD. Więc tak naprawdę no to jest książeczka opisująca właśnie koncept, jakie są koncepty za Octopusem. I coś jeszcze mamy takie malutkie książeczki, też mi się udało je zdobyć. Najbardziej się cieszę z tej, Cloud Development Environments for Dummies, czyli idealnie dla mnie.
Seria idealna. Mhm.
Dokładnie, mam dwie, więc tobie też dam, więc będziemy sobie czytać.
O, dzięki. Przyda mi się. Mi też.
No, i też coś na koniec. Pamiętacie, jak mówiliśmy o książce Aurélie Vache, Understanding Kubernetes in Visual Way? To jest coś podobnego, też taka bajeczka dla dzieci. <laughs> Czemu nie, tak? Jak?
Nie no, wow, naprawdę.
Dobra, miałem coś powiedzieć, ale nie powiem tego. Jednak nie powiem tego. Ale jak indoktrynować, to od małego, tak? Wiadomo, o co chodzi.
Mhm. Tak, tak.